Idziemy w nasze wędrówki z Jezusem. Z Panem Jezusem dziś mamy kolejny fragment rozważania na temat dziesięciu przykazań. Jesteśmy przy szóstym przykazanie. Zabieganie o czystość powinno być dla was tak ważne, jak noszenie ubrania dla ochrony przed gąszcz, gęsz, gąszczem insektów. To takie dzieci piorunujące porównanie. Wiecie, co było najgorsze na Syberii oprócz zimna? Kiedy była, był okres wegetacji trzech miesięcy, nieskończona ilość insektów. Jak nie miałeś ścisłego odzienia, nie nakryłeś trawy, twarz cała zgryziona, jedna rana. Jak wchodzili do baraków, miliardy wszów. To tylko wchodzili, oni opisywali, one się jakby na linach spuszczały z sufitu i po prostu ci, co byli zesłani, te, te dwa zbiory insektów wspominali z największą boleścią. I Pan Bóg porównuje dbanie o czystość jak do kombinezonu, który nosimy dla ochrony przed gąszczem insektów. To jest praktycznie zamknięte wszystko, jeszcze kapsuła na głowie. W tej materii mamy być tak zdyscyplinowani i tak powinno państwo wychowywać, rodzina, szkoła. Dzieci, oni nas rozebrali do, top, do topless, a w wielu przypadkach do naga. I mówią, że jak wszystko poznacie, te robale poznacie, że się wam nic nie stanie. Biedne dzieci, jak te bestie się nad nimi pastwią. Mówić o tych, którzy dewastują dzieci w tej sferze bestie, to jest zbyt delikatne. Nie ma takiego słowa na określenia tego ludzkiego potwora.
Im wszystkim Pan Bóg powiesi kamień młyński. Oni mają gwarantowane piekło. Kapujecie? Za życia mają gwarantowane piekło. To są mordercy niewinności naszych serc, naszych dzieci, nas wszystkich. Złe duchy poprzez nieczystość wyżerają bowiem z wnętrza człowieka wszystko, co dobre. Jak się patrzy na historię, prawie wszyscy wielcy przywódcy to dzieci byli hedoniści na niespotykaną skalę, jeśli idzie o pożądliwość, żądzę. Dzieci, co oni wyrabiali. Złe duchy wyżerają bowiem z wnętrza człowieka wszystko, co dobre. Są jak pasożyty, które raz dopuszczone do swojej ofiary oszpecają ją i doprowadzają do śmierci. To sami, to samo robią z wami ci, którym pozwalacie się uwieść i doprowadzać do nieczystości. Ci, którzy, z którymi postępujecie w nieczystych relacjach, nazywając je miłością. Proszę sobie zapamiętać, co mówi teraz Pan Bóg. Piekło jest pełne zakochanych. Piekło jest pełne zakochanych. Dziś zakochania praktycznie zrobiono kultyczność. Młodym nagadano, że mają mądrość życia i umią wybierać to, to co dobre. Musicie wiedzieć, dlaczego jest tak ogromna nienawiść kapłanów. Ten program, program, plan, program dewastacji moralnej nas jest, dzieci, przygotowany przed dziesiątkami, dziesiątkami lat.
W seminarium mi nikt nie powiedział o pedalstwie w naszych szeregach. Nikt mi słowa nie powiedział o pedofilstwie. Nic, nic, nic. Ani słowa. Było to tabum. Ani o żadnej konsekwencji tego. Dzisiaj bezprawnie się morduje kapłanów tak zwanym prawem kościelnym, jak oni o tym nic nie wiedzieli. A ci, którzy byli w gówienku, mieli pełną władzę i póki był czas komunistyczny, wtedy można było wszystko robić. Dzieci rozkręcili to zepsucie na niespotykaną skalę. To samo zrobili z wami, z waszymi dziećmi. Tylko ręka Boga może nam pomóc. Wszystko wskazuje, że będzie to ręka karząca, bo miłosierdziem, rękę miłosierdzią, miłosierną ten grzech nienawidzi. Czystość jest dowodem miłości. Ostatni punkt z tego, moi drodzy, przykazania. Stworzyłem ludzkość, aby mi oddawała chwałę. Stworzyłem ją z miłości. Doskonałą, perfekcyjną, nieprawdopodobne przeszczenie D N A, rozumu, funkcjonowania. Dzieci, miliony struktur, kanałów, więzów. Jak się patrzy biologicznie na człowieka, to to jest arcydzieło stwórcze. Kaletka, trzustka, żołądek, wątroba, serce, nerka, wymieniać te dzieci, to wszystko fenomenalnie funkcjonuje. Żaden silnik, żaden przedmiot stworzony przez człowieka nie jest w stanie tyle lat funkcjonować, co człowiek. Człowiek jest szczytem miłości Boga, bo jest obrazem i podobieństwem Boga.
Pan Bóg mówi, kłamstwem dzisiejszego świata, kłamstwo dzisiejszego świata polega na tym, na mówieniu ludzkości, że istnieje miłość poza Bogiem, która jest prawdziwa, piękna, wieczna i warto do niej, dla niej poświęcić życie. Dzieci, czyste kłamstwo. Odrobinę żądzy ma osoba smak na osobę i wszyscy mówią miłość. Współżyli i mówią, że się kochają. Się do tego nie trzeba papierów, niczego. Trochę pobudzenia i maszyna działa. Szukanie więc odpowiedniego partnera do przeżycia tej złudnej miłości zajmuje ludziom całe życie, wciąż nie zaspokajając ich pragnień, które oddane grzechowi nigdy nie znajdą zaspokojenia i pokoju. Amerykanie przeprowadzili badania na temat, moi drodzy, wszystkich rozwodów, miłości straczki. I jasno mówią, tylko koncepcja katolicka miłości jest gwarantem trwania rodzin. Wszystkie inne w dziewięćdziesięciu, na przykład dziewięciu procentach są przyczyną rozpadów małżeństwa. Wszyscy wielcy mówcy w telewizji na temat miłości, humanitaryzmu, dobra, zapytać się ich, którą ma żonę. Albo zapytać się, którego ma chłopa. Oficjalnie na papierze, a ilu miała lewych? Szukanie więc odpowiedniego partnera do przeżycia tej złudnej miłości zajmuje ludziom całe życie, wciąż nie zaspokajając ich pragnień, które oddane grzechowi nigdy nie znajdą zaspokojenia i pokoju. Dlatego rok temu Pan Bóg niecały ukarał Los Angeles i śmietankę Hollywoodu. Bóg dał im wszystkim ostrzeżenie, bo oni to deprawują, artyści, aktorzy, świat. Ogień zatrzymał się na Alei Gwiazd. Gnia, znaczy gwiazd, tak. Następny pójdzie już bardzo. Pójdzie i zabierze wszystkie te gwiazdy.
Dowód, że tam, gdzie jest Bóg, tam jest bezpieczeństwo, to choćby to spalone Los Angeles. Wśród tego zgliszcza stoi jeden dom. Dom, na którym jest, bo byli szóstego stycznia tego roku w kościele napisane Kacper, Melchior, Baltazar, data i przed domem stoi figura Matki Bożej. Wszystko wokół spalone. To nietknięte. Dusza zawładnięta przez złe duchy przepełniona jest lękiem. A miłość, jakiej spodziewa się doświadczyć, to odrzucenie, odurzenie, przepraszam, odurzenie, które sprawia, że widzi się rzeczy innymi niż są w rzeczywistości. Dzieci, to jest definicja zakochania. Zakochanie więc jest to odurzenie, które sprawia, że widzi się rzeczy innymi niż są w rzeczywistości. Przeksiędza, kiedy my byli w narzeczeństwie, on był inny. Jak mu dawałaś się kilka razy w tygodniu, to jak on miał być niekrólewski, nie skakać? Jak wariowaliście, jak cieleśni, jak wścieknięci, czy wtedy wy nic nie widzicie? Bóg to definiuje, mówi bardzo prosto, że taka miłość, tak zwana zakochanie, to odurzenie, które sprawia, że widzi się rzeczy innymi niż są w rzeczywistości. Odurzenie grzechem zaślepia. Człowiek postrzega człowieka tak, jak tego chce szatan. Dopóki trwa czas kuszenia, dopóty człowiek widzi go lepszym, piękniejszym i doskonalszym niż jest w istocie. Pomyślcie, jak wyspecjalizowane demony pracują nad pokoleniem młodych, żeby ich uwiec. Zaślepienie to zakrywa oczywiście wady, ułomności, choroby, a nawet brzydotę.
Przecież często chłopy gadamy, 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 nie? Ka on miał oczy, co on to wziął? To jest wypadkowa tej choroby, rozumiecie? Wszystko w tej reklamie przejdzie. Wady, ułomności, choroby, nawet brzydota. Dzieci to działa w obie strony. Kaś ty miała oczy. Proszę księdza, on na obrazy przyklękał, przysięgał, kwiatki przynosił. Co on nie obiecywał, ile gruszek przyniósł. Ale to wszystko było z odurzenia, a gruszki były w popiele, nie było ich. Miłość świata polega na wzajemnym, egoistycznym wyzysku, w którym człowiek staje się bożkiem domagającym czci i uwielbienia. Przyglądnijcie się, jak pysznie się noszą młode dziewczęta. Tam nie ma nic powściągliwości. Chodząca dzieci pycha. Takie zachowania, takie ruchy, diabeł je już tak wyspecjalizował, że praktycznie każdego chłopa ruszy, to jest ta dzieci, ale nie, nie, nie. Te dzieci uda. To jest chodzące odurzenie. Amen.